Oto gram flour, czyli mąka z ciecierzycy, z której przygotowałem birmiańskie tofu. Świetny zamiennik tofu sojowego, które następnie dodałem do zasmażanej kapusty w stylu azjatyckim. Na początku wstawiłem szklankę wody, aby się zagotowała. Następnie odmierzyłem mąkę z ciecierzycy w ilości również jednej szklanki. Jak widać, miała ona grudki, a więc musiałem je rozbić. A tak naprawdę najlepiej chyba mąkę przesiać przez sito. Da to nam stuprocentową pewność, że nie znajdują się w niej żadne grudki. Następnie do odmierzonej mąki dodałem dwie szklanki wody i wszystko razem dobrze wymieszałem. Kolejnym krokiem było dodanie przypraw. Ja użyłem soli i garam masali, ale w tym miejscu można fajnie poeksperymentować i stworzyć własny smak tofu. Doprawione i wymieszane składniki dodałem do gotującej się wody, energicznie mieszając, aby uniknąć grudek i aby całość mi się nie przypaliła. Po około czterech minutach gotowania konsystencja zaczęła przypominać budyń, a więc był to znak, że masa jest gotowa. Przelałem wszystko do formy żaroodpornej wyłożonej papierem do pieczenia i zostawiłem do ostygnięcia. Po kilku godzinach, gdy zawartość formy ostygła, zabrałem się za jej wyjmowanie. Konsystencja była elastyczna, trochę jak kauczuk, a więc dokładnie taka, jaka być powinna. Pokroiłem ją na kostki mniej więcej półtora na półtora centymetra i na jakiś czas tofu zostawiłem w spokoju, gdyż musiałem zacząć przygotowywać warzywa. Garść groszku cukrowego pokroiłem w paski, brokuła podzieliłem na florety czy tam różyczki, a następnie go podgotowałem jakieś trzy minuty, po czym zalałem go zimną wodą, aby się nie rozgotował. Woda momentalnie robiła się ciepła, a więc kilka razy trzeba było ją wymieniać. Kolejnym krokiem było pokrojenie kapusty, która ma kształt serca bawoła. Serca bawoła nie widziałem, ale wierzę w to, co piszą w internecie. A więc od tego kształtu nazywa się ona kapustą bawole serce, ale na szczęście mówi się na nią też kapusta sercowa czy stożkowa. Przyznacie, że brzmi to normalniej. Wybrałem tą kapustę, ponieważ jest chrupiąca i przyjemnie słodka, fajnie nadaje się do smażenia. Pokroiłem ją na dosyć duże kawałki, zewnętrzne liście wyrzuciłem, bo były sflaczałe, a pokrojoną kapustę przełożyłem do miski, gdyż zabrakło mi miejsca, aby rozstawić mój mały blender.
Wrzuciłem do niego jeden ząbek czosnku, obrałem i starłem imbir w równowartości około dwóch łyżeczek od herbaty. Następnie dodałem dwie duże łyżki masła orzechowego, jedną czwartą szklanki sosu sojowego, może być ciemny, może być jasny, dwie łyżki octu ryżowego, około łyżeczkę chili, dwie łyżki oleju sezamowego, na koniec łyżkę erytrytolu, który oczywiście możecie zastąpić miodem. Do całości dodałem około pół szklanki wody, aby ułatwić wstępne miksowanie. Wody trzeba dolewać tyle, aby uzyskać odpowiednią, nie za gęstą konsystencję. Ja w sumie jeszcze dolałem jakieś półtora szklanki wody. Sos orzechowy gotowy. No i powróciłem do wcześniej przygotowanego tofu i zacząłem je obsmażać na dobrze rozgrzanym oleju. Starałem się to zrobić z każdej strony, tak aby uzyskać fajną, chrupiącą strukturę. Trzeba uważać, bo tofu lubi przywierać do patelni, jak jest na niej za mało oleju. Po tofu przyszła kolej na brokuły i kapustę. Całość smażyłem kilka minut na dużym ogniu, aż kapusta zaczęła nabierać koloru. Następnie dodałem wcześniej pokrojony groszek cukrowy, a po nim wcześniej obsmażone tofu i sos orzechowy. Całość podsmażałem dosłownie dwie trzy minuty. Wyłożyłem danie na talerz i posypałem sezamem. Smacznego!